Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o zbanowaniu Fortnite'a. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem. A ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Przedwczoraj w Fortnite wydarzyło się coś, czego większość z graczy się nie spodziewała. Epic Games dał 20% zniżkę na wszystkie fałdolce, pakiety startowe i różne zestawy, które były do kupienia. Jednakże nie na każdej platformie było to możliwe. Jak dobrze wiecie, Google oraz Apple mają swoje własne systemy płatności, czyli Google Pay oraz Apple Pay. W tym przypadku taka promocja nie mogła zostać zastosowana i Epic Games stworzyło swoją własną formę płatności. Po wejściu na Fortnite przez Androida lub Apple i wejściu w zakładkę z fałdolcami mieliście do wyboru dwie opcje. Jedna to ta ogólna ze standardową ceną i płatnością przez Apple lub Google i druga ta z płatnością przez Epic Games, czyli tą przecenioną. Wiadomo, że każda normalna osoba skorzysta z tej tańszej opcji, czyli płatności przez Epic Games. I jak można było się spodziewać, ani Apple'owi, ani Google się to nie spodobało. Początkowo Apple postanowił usunąć Fortnite ze swojego sklepu i zaraz później Google. Epic Games od razu zareagowali i wydali pozew na Apple oraz na Google'a. Wstawili oni wszystkie zdjęcia, na których były przedstawione te informacje na swojego Twittera. Tak więc jak widać, Fortnite nie kryje się z tym, że chcą zakończyć monopol Apple i bardzo szybko zareagowali w tej sprawie. Wstawili oni również trailer, który był odtwarzany w trybie królewskiej imprezy oraz na wszystkich social mediach od Fortnite'a.
We celebrate the anniversary of the Platform Unification Directives. For years they have given us their songs, their labor, their dreams. In exchange, we have taken our tribute, our profits, our control. This power is ours and ours alone. We shall prevail.
Jak mogliście zobaczyć, ten filmik jest po prostu parodią reklamy Apple z 1984 roku. Tak więc stworzenie takiej animacji i zrobienia pozwu na 65 stron nie da się zrobić w dosłownie chwilę. A jak dobrze wiecie, Epic Games opublikował filmik oraz pozew dosłownie chwilę po tym, jak Apple usunął ich z App Store'a. Tak więc jak widać, Fortnite było przygotowane na wojnę z Applem. Na ten moment Fortnite'a nie da się pobrać ani na App Store, ani na sklepie Play. Jednakże w przypadku Androidów jest troszkę inaczej. Na Androidach możecie pobrać aplikację spoza ogólnego sklepu Play, czyli na przykład Google lub sklep Samsunga. W przypadku osób z iOS-em jest troszkę inna sprawa, ponieważ na tych telefonach nie da się pobrać aplikacji spoza ogólnego sklepu App Store. Osoby, które do tej pory pobrały Fortnite'a i mają go na swoim telefonie, będą mogły w niego normalnie grać. Ale niestety sezon czwarty na iOS-ach prawdopodobnie się nie odbędzie. Gracze, którzy do tej pory pobrały grę na swojego iOS-a, będą mogły grać tylko i wyłącznie na wersji 13.40.
Czyli tej, która była do tej pory. Do momentu, w którym Apple nie ustąpi, gracze, którzy grają na platformie mobilnej, nie zagrają w nowym sezonie czwartym. A jak sami dobrze wiecie, Epic Games na pewno nie ustąpi. Będą oni ciągnąć tą sprawę do momentu, w którym Apple nie ustąpi. Pamiętajcie, że wszystko może zmienić się już na dniach i Fortnite w każdej chwili może wrócić na sklep Apple oraz Google'a. Nowy sezon na Androidzie na pewno się odbędzie, jednakże na Apple to szanse są naprawdę bardzo małe. Co jednak śmieszne, Apple postanowiło wstawić swoją reklamę na streama Fortnite na Twitchu. Po wejściu na live'a z Fortnite'a na Twitchu można było zobaczyć w większości przypadkach reklamę od Apple'a. Tak więc jak widać, oni też nie odpuszczają i wojna między nimi nie zakończy się tak szybko. Na ten moment musimy czekać na jakieś większe informacje od Epic Games w tej sprawie. A tymczasem w komentarzach możecie napisać jeden z najpopularniejszych tagów w ostatnim dniu, czyli hashtag #FreeFortnite. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. Za około godzinę na kanale rozpocznie się live z customów, a link do niego znajdziecie w przypiętym komentarzu pod tym odcinkiem. Pamiętajcie również, że jutro około godziny 11 na kanale pojawi się kolejny materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!